Dobra, i witamy na teście, a w zasadzie to na opowiadaniu o najtańszym wężu ogrodowym. 70 zł za 50 metrów.
Ale słuchajcie, ten jest zapakowany i to nie jest tak, że my będziemy opowiadać o czymś, czego nie znamy.
Tak.
Identycznego węża używamy już od zeszłego roku.
Dokładnie.
Identyko. I co więcej, na początku na niego narzekaliśmy, że o, że taki badziew, tak, że się łamie, że trzeba chodzić, prostować.
Tak, że się skręca i tak.
I co zrobiliśmy? Zupełnie nieświadomie zostawiliśmy go na zewnątrz na całą zimę. I co się okazało?
Że jeszcze
Że teraz jest idealny.
nie, musi się trochę wyleżeć, naprawdę. Trzeba go rozwinąć go normalnie, ładnie, nie że tak, że poskręcanym i go rozwijamy, tylko go odwijać, co zresztą sobie zaraz pokażemy, bo to jest bardzo istotne. I on musi sobie trochę odleżeć. Najzwyczajniej w świecie te naprężenia muszą chyba mu tam zniknąć po tym, jak on jest teraz tak pozwijany i jemu przejdzie, <laughs> w cudzysłowie.
Przejdzie mu. Obrazi się.
Tak, nie, będzie okej, naprawdę, jest dobrze.
Tak.
Jak on sobie trochę poleży na słoneczku, troszeczkę zmieni mu tam, zmieni mu się chyba te struktury po tym, albo w śniegu, tak.
Na słoneczku albo w śniegu.
Ale nie, musi trochę odleżeć i jest naprawdę dobry. Jak na wąż za 70 zł to jest najtańszy wąż, jaki jest na Allegro. A mamy z firmy Bradas dosyć sporo tych produktów.
U nas, słuchajcie, u nas ten wąż jest użytkowany codziennie, nawet teraz tam jest zraszacz podłączony, wąż jest od domu, ile też 70 metrów mamy, tak?
50.
50 metrów. Wyciągnięty na maksa, dlatego mamy drugi, bo już nam zabrakło. Także mówimy o czymś, z czego korzystamy.
I daje radę. No tak, naprawdę. On już, tamten wąż, to on już latał wzdłuż, wszerz, był skręcany, no na wszelkie możliwe sposoby i daje radę. Także już możemy powiedzieć, że jest godny polecenia. Jak macie większy budżet, to oczywiście bierzcie nawet z tej firmy, ale coś lepszego, bo to jest <laughs> najtańsza półeczka ich, ale daje radę, więc na pewno ta górna będzie jeszcze lepsza.
Jest okej. Z drugiej strony, po co przepłacać, skoro wiemy, że coś jest dobre.
Tak, i daje radę. Idziemy go porozwijać, nie?
Tak.
I co? I tyle w sumie, nie?
I już jesteś.
Dobra. To żeby go nie odwijać od środka, tylko dać mu się wyleżeć. O, i leży sobie i nie pręży, nie? To jest, no, a jak żeśmy zaczęli wtedy od środka, on szaleństwa dostawał.
Tak, i nie zawija się.
Ale później zaczęliśmy już tak jak teraz i jest w porządku. I w ten oto sposób sobie kończymy. Rozwijamy go całego, dajemy mu tam parę godzin albo dni najlepiej poleżeć. Naprawdę daje radę, nie jest, niby nie jest jakiś tam przesadnie gruby, ale w miarę te ścianki równe. To też jest istotne, nie? Bo czasami wąż kupujemy i z jednej strony milimetr grubości, a z drugiej 0,3, nie? Milimetra.
Nie, jest fajny.
No, teraz tu się łamie, ale później naprawdę dostaje ciśnienia i jest w porządku. Nie pieniądz, nie produkt, więc też nie oczekujemy cudów, ale daje radę. Zimę przeleżał, nic mu nie było, nie sparciały, nie pęka.
3 lata gwarancji, jeżeli ja dobrze widziałem, teoretycznie oczywiście. 8 lat gwarancji. Tak? No tak. Rzekomo. Nawet jak 2 lata posłuży, to i tak wydaje mi się, że za 70 zł.
Proszę cię, u nas już drugi rok służy, więc nie jest źle.
Tak, tak. Jest dobrze.
Drugi sezon.
Drugi sezon. Dobrze jest. Także polecanko i bierzemy się za inne testy, kolejne.
Polecanko.